Tusk rozgrzesza korupcję, Nowak wolny, milionowe łapówki znikają w cieniu układów. Sławomir Nowak, były minister, bliski współpracownik Tuska, unika kary mimo dwudziestu dwóch zarzutów. Korupcja, pranie pieniędzy, narkotyki w aucie. Po wyborach dwa tysiące dwudziestego trzeciego Tusk wymienia prokuratora na swojego, a sąd umarza sprawę. Dowody znikają, a złodziej wychodzi na wolność. To nie pomyłka, to systemowa zdrada. Mafia w garniturach śmieje się Polakom w twarz, a elity plują na sprawiedliwość. To zamach na Polskę Piłsudskiego, na krew Solidarności, zdrada, która boli jak nóż w plecy. Grodzki, Giertych, Nowak, trójka nietykalnych chronionych przez układ Tuska i milczącą Unię, która sama tonie w korupcji. Niech Polacy dowiedzą się, jak wygląda prawda o elitach, które zdradziły naród. To nie jest czas na ciszę, to czas na ogień prawdy. Udostepnij ten film, kliknij w źródło. Niech każdy Polak zobaczy, jak zdrada elit niszczy nasz kraj.